Witaj. Mam na imię Bolesław. 1000 lat temu rządziłem Polską. Potomni nadali mi przydomek Chrobry, co oznacza człowieka odważnego. Po śmierci mojego ojca, księcia Mieszka I w 992 roku, mając 25 lat, odziedziczyłem państwo. Mój ród to pierwsza polska dynastia, Piastowie. Marzyłem o powiększeniu Polski i podniesieniu jej znaczenia w Europie. Prowadziłem rozmowy dyplomatyczne i wojny. Zdobywałem nowe terytoria. Przeszedłem do historii jako pierwszy król Polski. Zanim jednak osiągnąłem to wszystko, zetknąłem się z dwiema ważnymi osobami, które chcę ci teraz przedstawić. Bez nich nie byłoby wydarzenia znanego jako zjazd gnieźnieński.
Ja nazywam się Otton III. Gdy miałem 3 lata, zostałem władcą Niemiec. Byłem za mały, by rządzić, więc w moim imieniu kierowały państwem mama i babcia. Zacząłem rządzić samodzielnie w wieku 15 lat. Byłem już królem Niemiec, a rok później zostałem też cesarzem rzymskim. Marzyłem, aby państwa w Europie stały się równorzędnymi partnerami. Mój pomysł wyprzedzał ideę Unii Europejskiej aż o 10 stuleci. Pomyślałem także o włączeniu do tego projektu Polski.
Witaj! Nadano mi imię Wojciech. Nazywano też Adalbertem. Z nas trzech jestem najstarszy. Urodziłem się na terenie dzisiejszych Czech. Zostałem duchownym. Książę czeski utrudniał mi jednak wypełnianie moich obowiązków, więc opuściłem Pragę i postanowiłem zostać misjonarzem. Trafiłem na dwór księcia polskiego Bolesława, aby stamtąd, z daną mi przez niego eskortą, ruszyć do kraju pogańskich Prusów. Niestety moje nauczanie nie spotkało się wśród nich z przychylnym przyjęciem. Poniosłem z ich rąk męczeńską śmierć. Książę Bolesław Chrobry wykupił moje ciało i pochował je w Gnieźnie, stolicy swego państwa. Zostałem pierwszym świętym patronem Polski. Do mojego grobu przybył w 1000 roku Otton III.